Zobacz, kto do nas przyjechał.
Co to za Jerzy?
Ej. A to było na kamerze? Cześć wszystkim! Dzisiaj jedziemy do Warszawy, a za kilka dni już będziemy w Białymstoku. Życzymy wszystkim miłego dnia. Zostańcie z nami. <laughs> Mesiu, czy znów dzisiaj utkniemy w jakimś korku?
Nie wiadomo.
Słuchajcie, znów za późno wyjechaliśmy. Mam truskaweczki. Jedziemy do Warszawy. Co się dzieje? Co tam? Eliasek z truskaweczką. Pokaż truskawkę. Brawo! Wow, ładna. Jedziemy. Co tam?
Piłka.
Piłka! Słuchajcie, opowiadam, dlaczego jedziemy do Warszawy i dlaczego później jeszcze jedziemy do Białegostoku. Nie będzie nas w domu chyba przez pięć dni, tak, Mesio? Słuchajcie, do Warszawy jedziemy, ponieważ Aisza została zaproszona na premierę filmu, nowego filmu. I to już... Co się stało? Co się dzieje, Aisza? I to właśnie już zobaczycie chyba na Aiszy kanale, ponieważ będziemy mieli nową aktorkę. Albo nową aktorkę zobaczycie już na Aiszy kanale, albo ja tak myślę, tajemnicę i tak powoli ujawni się na vlogach. Mesio, gdzie przyjechaliśmy? Jak tam twoja dieta? <laughs> Odpoczywa? <laughs> Mesio.
Teraz na wyjazd.
<laughs> Mówiłam, albo urodziny, albo wyjazdy, albo jakieś święta, no i koniec diety. Nie, tak naprawdę Mesio prawie codziennie ćwiczy.
Tak, żona mówi prawdę.
<laughs> Co tam, Mesio, chcesz? Co my tu mamy? Mamy frytki, łódeczki, a nie łódeczki, to są łódeczki? To chyba nie są łódeczki, albo są?
Pokaż.
A tak, to są frytki, łódeczki i, i mamy tu wieśmaka, żeby nie było, że my zawsze zdrowo się odżywiamy.
Ale się staramy.
Tak, staramy się, no, no dzisiaj, dzisiaj mamy taki wyjątek. Już jesteśmy w Warszawie. Aisza tutaj sobie czyta książkę. Maisza, ty co robisz? <laughs> Nie śpisz, nieprawda, ej. Deska też przyjechała z nami. Tu maluszki. Chodź, gdzie jedziemy? Gdzie idziemy? Tu idziemy. Klatka numer cztery, tak, tu jest klon.
Zobaczcie, jak załaduje się to auto. Elias, zobacz, jakie tutu!
Wow, Ferrari.
Ja będę mieć takie, tylko będzie elektryczne.
Eliasko! Dotarliśmy. Chyba, chyba. Co Mesio taki niezadowolony?
Hmm?
Hmm? Co Mesio taki niezadowolony? <laughs>
Chodź.
Nie wiem, czy tu byliśmy, chyba jeszcze nie byliśmy tu, tak? Słuchajcie, znów przyjechaliśmy na Grzybowską. Ale właśnie w tym apartamencie chyba nie byliśmy, ale one są wszystkie bardzo, bardzo podobne do siebie. Prawda?
No bardzo.
Prawda.
Nawet lampy są podobne.
Tu fajne mają takie <laughs> taraso ogródki. Taras z ogródkiem.
Ej, to następnym razem weźmiemy taraso ogródek.
<laughs> Słuchajcie, tu na pewno byliśmy, nie pamiętam na którym piętrze, ale gdzieś z tamtej strony. Pamiętasz, Aisza, bo to jest ten sam widok. Eliasku, zobacz, kto do nas przyjechał.
Co to za jeżyk?
Ej, bloger Wojciech.
Uuu.
Zobacz.
Ale tam bajka chyba atrakcyjniejsza <laughs> niż boomer z TikToka, nie?
<laughs> Aisza, co tam masz? Co tam masz? Wow. Wow. Drugi plecak to dla Mai. Tak? Słuchajcie, przyjechała nasza nowa aktorka. Dobra, już nie ma tajemnicy. To jest nasza pani Edytka. I ona e, zagra na kanale Aiszy sąsiadkę. Eliasku, co ty robisz?
Pik, pik.
Pik, piu, piu, piu.
Masz różowe włosy?
Tak, mam różowe.
Ładne, Malusia? Chciałabyś mieć różowe. A, a to jest Roczysławek.
Chciałabyś?
Przywitasz się, Roczysławku? On biedny, przestraszony jest, nie?
Tak, no nie lubię, nie, nie ma styczności z dziećmi.
Ale fryzura ma.
Tak, będzie fajnie. Roczysławku, jak było? Fajnie?
Nadaje się?
Roczysławek jest zmęczony.
No jest, bo on też pierwszy raz.
Mm.
No.
Mm.
Ale z tymi wałkami też fajnie, co myślisz?
Ekstra, naprawdę. Taka prawdziwa sąsiadka.
Mi się podoba, jak ładnie.
Prawdziwa taka zła sąsiadka.
Bardzo to.
<laughs> Taka fajna piżamka, ale on w niej śpi? Tak, na serio?
Tak, tak.
No to idealnie, taki synek mamusi. Synek mamusi.
Mamo, gdzie są ciasteczka do takiego owsiane?
Syneczek.
Yy, nie wiem.
Ale wiesz...
Ale widziałaś te komentarze pod filmem o tobie?
O Jezu, piękne, dziękuję wam bardzo. Jesteście fajna.
Że jesteś, że jesteś taka fajna, fajna laska, nie?
<laughs> Fajna laska.
Ale bo jest, wiecie, jest naprawdę.
No, i Roczysławek fajny. I wy też jesteście wszyscy
Aisza.
Zamykam.
fajni. <laughs>
<laughs> Dziękujemy. Słonko. Jutro się widzicie, słonko.
A Roczysław jutro w piżamie jedzie?
Nie, Roczysław jutro zostaje w domu, sami idziemy.
A ja widziałam, a ja widziałam, a ja widziałam.
Aż tak daleko z tobą już jesteśmy.
A to było na kamerze, nie?
E, nie.
Ale
Całe szczęście.
O, wszystko.
Cicho.
ty nic nie wiedziała.
Jak widziałaś, to jest tajemnica, tak? A jeszcze już z pieskiem.
Nie. Ja z pieskiem ja ja.
Tak? Ale wiesz co, ja się boję, żeby... O Boże, jakieś bezdomne. Mamo, znasz ich? Idziemy, idziemy.
Mamo, mamo.
Nie, nie, weź, weź, bo, bo coś zrobiłem.
Cześć Eliasku, cześć Eliasku, cześć mężusiu, jak bezdomny tu siedzi.
No.
O, jakie słodko. O Jezu, i ty też jesteś słodka. Cześć, ty też jesteś słodki, tylko nie wpleć mi lizaka we włosy.
Baba! Baba!
Wari- wariatka znalazła wariatkę.
Moja, jedziesz ze mną?
Już mamy łóżeczko, Masiu, dziękuję.
Proszę.
Będziemy tu spali, ponieważ słuchajcie, tam w sypialni jest takie wysokie łóżko, że ja się boję, że <laughs> ktoś z dzieci spadnie albo z jednej strony, albo z drugiej strony, więc tu będzie lepiej, tak? A Mesio, jak król, będzie spał sam.
Super!
Mieliśmy dzisiaj naprawdę bardzo szalony dzień. Fajny, ale szalony. Słuchajcie, właśnie nie wiem, nie pamiętam, czy wam mówiłam o tym Białymstoku, czy nie. Eliasku. Razem z naszą kochaną panią Edytką jedziemy do Białegostoku po schody. Wydaje mi się, że to będzie taka fajna, ciekawa podróż, przygoda. Na pewno w podróży będziemy nagrywali, a ja bardzo lubię nagrywać właśnie w podróży, ponieważ zawsze dużo się dzieje, więc zostańcie z nami.
Mam.
Nie wiem, czy ten vlog będzie krótki, czy długi, ale chyba za dużo na swój kanał dzisiaj nie nagrywałam, ponieważ nagraliśmy cały odcinek na kanał Aiszy i jutro idziemy na premierę filmu. Majusia, czekasz? Tak?
Ja też.
Tak?
Ale taty też pójdzie i mama.
Wszyscy. Tak? Razem. No, będziemy wszyscy razem. Słuchajcie, kończymy już na dzisiaj. Idę uśpić Eliaska. Idę uśpić Majusię. Słuchajcie, kończymy już na dzisiaj. <laughs> Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj, dzisiaj z nami.
Paka!
Życzymy wszystkim...
Paka!
Elias, życzymy wszystkim miłego dnia i do zobaczenia do kolejnych vlogów, Elias!
Paka!
Pa, pa!
Paka!
Elias! <laughs>